¡Cállate!
Cisza.
Celina.
Ludzie, posłuchajcie.
Yo creo que las cosas van a ir saliendo poco a poco.
Sprawy się powoli wyjaśnią.
Entonces, yo creo que si es por mí, la verdad, no, no se queden.
Ale ja nie mogę tu zostać.
Tienen que ir, tienen que ir. La verdad, yo tengo todo el apoyo de Max y poco a poco las cosas van a ir saliendo bien.
Nie puszczę cię. Max mnie wspiera. Wszystko się ułoży.
Ok, nada más les voy a decir una cosa.
Powiem jedno.
No te vamos a dejar sola.
Nie zostawimy cię samej.
Aparte de todo el apoyo que tienes de Max, nos tienes a todos nosotros, que no te vamos a dejar sola, neta.
Oprócz Maxa masz także nas.
Tenemos que quedarnos aquí a apoyar a Celina y a los profes.
Stańmy murem za Celiną i profesorami.
Luján tiene razón, ustedes tienen compromisos, tienen que cumplir.
Lujan ma rację.
A veces tomo decisiones difíciles
Trzeba wypełniać zobowiązania. Czasem podejmujemy trudne decyzje.
y eso hace que cada día aprendamos parte de la vida.
Codziennie czegoś się uczymy. Takie jest życie.
Bueno, yo digo que R B D tiene...
R B D jedzie na koncert.
Alma, gracias por traer a los chicos.
Dzięki, że przywiozłaś dzieciaki. Nie ma za co.
Miren, pero si ya llegó aquí el traidor número uno.
Przyjechał zdrajca numer jeden.
Diego, ¿es verdad que tú firmaste la carta para que corrieran a Madariaga, a Gandía y a Celina de...
Czy to prawda, że podpisałeś wniosek o wydalenie Madariagi, Gandii i Celiny ze szkoły?
Tú viste, viste la firma, lo vimos todos.
Wszyscy widzieliśmy jego podpis.
Obviamente sí, si no es que te compro unos lentes, pero sí, fue tu firma.
Jeśli masz kiepski wzrok, kupię ci okulary.
Pero si mi firma está ahí, sí.
Skoro był tam mój podpis, to znaczy, że to zrobiłem.
¿Cómo, cómo puede ser tan
Jak możesz być tak cyniczny?
Mira, Diego, ya nada más dinos.
Złożyłeś podpis czy nie?
O sea, ¿neta lo firmaste, Diego?
Naprawdę to zrobiłeś? Uważaj na siebie, księżniczko.
Oh.
Tenía tanto miedo de no alcanzar.
Bałam się, że nie zdążę.
¿Por qué?
A co?
No podía dejar que te fueras sin contarte lo que me acaba de decir mi doctor.
Lekarz przekazał mi wiadomość.
¿Qué? ¿Pasó algo malo?
Stało się coś złego?
No, no, al contrario.
Nie, przeciwnie.
Es la primera vez que encuentro una verdadera mejoría en mi caso.
Pierwszy raz nastąpiła znacząca poprawa.
¿Y sabes por qué?
A wiesz dlaczego? Dlaczego?
Porque ahora sí tengo un verdadero motivo para luchar.
Bo mam motywację do walki.
Eres tú, hija.
Ciebie, córeczko.
Mami, ¿en serio?
Naprawdę? Tak.
Y esta vez sí me siento fuerte, como para prometerte que me voy a rehabilitar por completo.
Tym razem czuję się silna i obiecuję, że całkiem zerwę z nałogiem. A wtedy znów będziemy razem.
Cuando eso pase, tú y yo vamos a estar juntas otra vez. ¿Me vas a llevar con...?
Zabierzesz mnie ze sobą?
No.
Nie.
Voy a hacer algo mucho mejor.
Zrobię coś znacznie lepszego.
Ya no pienso volver a viajar, me voy a quedar aquí, en donde tú estés.
Więcej nie wyjadę i zostanę tutaj, blisko ciebie, bo jesteś dla mnie najważniejsza na świecie.
Cerca de ti. Porque eres lo más importante de mi vida.
Y quiero ser la mamá que tú te mereces.
Chcę być matką, na jaką zasługujesz. Kocham cię.
Oigan, no, no quiero interrumpir, pero
Przepraszam, ale musimy iść.
ya nos podemos ir.
Uważaj na siebie.
¿Y cómo puedes estar tan tranquilo? ¿No te remuerde la conciencia de lo que hiciste?
Nie dręczą cię wyrzuty?
Y aparte, alientas a Miguel para que se vaya.
Zachęciłeś Miguela do odejścia.
Viento, te vayas a hacer la banda por tu culpa, chido.
Przez ciebie rozpadnie się zespół.
Además, haces que corran a la gente del colegio.
Na dodatek pozwoliłeś wyrzucić ludzi ze szkoły. Jeśli chce wrócić do Monterrey, to trudno.
Si paramos, si paramos, si paramos de...
Dość kłótni. Słusznie.
A ver, ya, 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 hombre, ya, chavo.
Przestańcie.
Digo, se supone que somos un grupo, se supone que venimos a disfrutar esto, ¿no?
Tworzymy zespół dla przyjemności.
Aquí hay nada más de dos sopas.
Są dwa wyjścia.
Hacemos este concierto, así sea el último, así sea el primero, disfrutándolo, o lo cancelamos.
Bawmy się na tym koncercie albo go odwołajmy.
Así de sencillo.
To proste.
Vamos a Chicago, ¿sí o no?
Lecimy do Chicago?
¿Sí o no?
Tak czy nie?
Ok, va.
Dobra.
Por la banda.
Dla zespołu.
Pero ya, en serio, sin broncas y sin estarnos enojando y sin esas cositas que, que la verdad salen sobrando.
Ale bez problemów, złości i afer. Dla zespołu.
Por la banda.
Dla zespołu.
Señores.
Razem.
See you guys later.
Hilary Duff.
Hey, what are you guys doing here?
Co tu robicie? Jesteśmy R B D, zespół muzyczny. R B D? Tak. Niemożliwe.
R B D.
Yes, we are.
Naprawdę.
Prove it to me then.
Nie wierzę. Udowodnijcie to.
We love R B D and...
Una, Y soy rebelde cuando no sigo a los demás, y soy rebelde.
Raz, dwa, trzy.
You are R B D.
Jesteście R B D.
I feel so stupid.
Ale mi głupio. Co tu robicie?
We came, we came.
Przyszliśmy na twój koncert.
Sneak in. You're welcome.
Nie chowajcie się. Zapraszam.
Can, can we have like
Dostaniemy identyfikatory?
Of course.
Jasne.
Anything you want.
Zrobię sobie z wami zdjęcie.
Picture with you guys.
Jasne. Ja też chcę.
Oh, perfect.
Super. Dzięki. Diego ma sprawę. Chodź z nami na imprezę. Powiedz jej. Uwielbiam The Beat of My Heart. Będziecie na koncercie? Tak.
Well, then you're gonna hear your favorite song.
Więc usłyszę wasze przeboje. Zostaniesz moją przyjaciółką? Pewnie.
Extrañarte es mi necesidad, vivo en la desesperanza. Sobrevivo por pura ansiedad, con el nudo en la garganta, es que no te dejo de pensar. Ya no, poco a poco el corazón va perdiendo la fe, perdiendo la voz. Tú sálvame del olvido, sálvame de la soledad, sálvame del vacío. Estoy hecho a tu modo, sálvame del olvido, sálvame de la oscuridad, sálvame del hastío, no me dejes caer jamás. Corazón del hastío, ay, sálvame, sálvame del olvido.
Yo, yo quiero decirte nada más.
Chciałem ci powiedzieć,
A veces he estado un poco lejos.
że byłem daleko stąd.
Y sí lo he estado.
Ale teraz wiem, że cię kocham.
Ahora más que nunca yo sé que yo te amo. Y que Miguel
Miguel
siempre ha amado a Mía.
zawsze kochał Mię.
Y que siempre va a ser así.
I tak będzie już na zawsze.
Que te amo.
Kocham cię.
Entre tú y yo está creciendo algo.
Estás quedándote.
Sé que tú y yo tenemos un pasado que a lo mejor no vuelve a suceder, no.
Miguel, por favor, deja de hacer esa maleta.
Nie pakuj walizki.
Pero yo tengo... Yo me voy a ir a Monterrey.
Jadę do Monterrey. Zostań.
No te vayas, por favor, no te vayas.
Proszę.
No te vayas. No puedo vivir sin ti.
Nie mogę bez ciebie żyć.
Es lo que más quiero en el mundo, Miguel. No te vayas, por favor, no te vayas.
Kocham cię najbardziej na świecie. Nie opuszczaj mnie, proszę.
No te vayas.
Como sanar este profundo dolor.
Kocham cię.
Siento correr por mis venas tu respiración. Estoy tan conectada.